Dzień dobry, nazywam się Kinga Matuszewska, jestem stylistką rzęs i brwi. Witam Cię na moim kanale. Dziś chciałabym porozmawiać o mitach w stylizacji rzęs. I zacznę od myć czy nie myć rzęsy. Odpowiem na to pytanie w ten sposób. czterdzieści osiem godzin po zabiegu nie należy moczyć rzęs. Stylizacja wtedy zdobywa swoją trwałość, klej się wiąże i wtedy faktycznie nie należy moczyć rzęs. Natomiast po tym czasie należy je myć normalnie, czyli zmywając makijaż, wtedy je myjemy. Rano przy myciu buzi też myjemy rzęsy. Myjemy je albo płynem, specjalnym szamponem do rzęs dedykowanym do rzęs syntetycznych właśnie, albo jeżeli nie mamy takiego szamponu, płynem do higieny intymnej. Rozpieniamy go w paluszkach, nakładamy ruchem kolistym, wymywamy do dołu po to, żeby zmyć całe zanieczyszczenia i sebum z powieki ruchomej i z linii rzęs i z rzęs. Rzęsy poza tym, że pełnią tą estetyczną funkcję, są też naturalną barierą ochronną oka. To na nich zbiera się sebum, na nich zbierają się całe zanieczyszczenia. One chronią nasze oko przed szkodliwymi czynnikami otoczenia, więc należy o nie dbać. I jeżeli są to rzęsy syntetyczne, tak, jeżeli mamy rzęsy przedłużone, należy je myć. I wbrew pozorom to przedłuży trwałość stylizacji, bo wtedy te stylizacje będą, no po pierwsze, czyste, świeże, puszyste i ładne. I Twoja klientka będzie cieszyła się nimi dużo, dużo dłużej. Odżywki do rzęs stosować czy nie stosować? E, moim zdaniem, decydując się na profesjonalną stylizację rzęs, nie ma obaw przed tym, że nasze naturalne rzęsy zostaną w jakikolwiek sposób uszkodzone czy narażone na innego rodzaju degradację. Jeżeli już decydujemy się na odżywki, to wybierajmy naturalne z takim y, składem, który nie będzie miał w sobie sterydu, bo z odżywkami jest taki problem, że większość odżywek dostępnych w drogeriach ma y, właśnie steryd i stosując odżywki długotrwale powodujemy, że rzęsy rosną nienaturalnie długie, przez co zostają bardzo mocno osłabione. Więc jeżeli chcemy decydować się na odżywki, to jak najbardziej polecajmy odżywki naturalne. Jeżeli y, robimy rzęsy profesjonalnie, nie będą one wymagały dodatkowych wspomagaczy w postaci odżywek właśnie. Przez przedłużane rzęsy wypadają moje naturalne. Jeżeli Twoja klientka przyjdzie do Ciebie z takim stwierdzeniem, musisz ją wtedy wyedukować, poinformować ją o tym, że jest to proces naturalny.
Rzęsy rosną w cyklu. Cykl mniej więcej od dziewięćdziesięciu do stu dni. W tym czasie mała rzęsa Baby Lashes rośnie sobie do rzęsy w fazie katagenu, do której my, stylistki, doczepiamy rzęsy styli-, do stylizacji jeden do jeden czy objętościowych. I później mamy rzęsę do, dojrzałą, dorosłą, z którą właśnie, która właśnie wypada razem z naszą stylizacją. Yy, tak jak wcześniej wspomniałam, Baby Lashes katagen i jeszcze mamy telagen, czyli rzęsa już taka stara, dojrzała, która już jest gotowa do wypadnięcia po to, żeby zastąpiła ją właśnie Baby Lashes. I jeżeli tworzymy naszą stylizację, to wiadomo, że do rzęs Baby Lashes no nie doczepiamy rzęs, yy, nawet delikatnych czy jeden do jeden, ponieważ mogą one duży, w dużej mierze osłabić taką rzęsę, przez co ona nie wyrośnie ładna i duża, może uszkodzić mieszek włosowy, przez co mogą powstawać łyse placki w tych miejscach i rzęsa może już tam nigdy nie odrosnąć, więc do Baby Lashes nie doczepiamy. Najlepiej właśnie doczepiać w tej fazie drugiej wzrostu, no i ewentualnie do trzeciej, no ale wiadomo, że one wtedy szybciej wypadają. Informujmy nasze klientki, że dziennie wypada im tak mniej więcej dwie trzy rzęsy z każdego oka, więc razem z ich rzęsą naturalną wypadnie też ta nasza stylizacja. To jest naturalny proces, po prostu bardziej go zauważamy, ponieważ rzęsy syntetyczne są grubsze, yy, bardziej widoczne, przez co bardziej i my rejestrujemy ten proces wypadania rzęs. Jeżeli wybierzesz rzęsy o odpowiedniej yy, grubości, o odpowiedniej długości, dostosujesz jakby stylizację do warunków, jakie ma dana yy, klientka, to w żaden sposób one nie będą wpływały negatywnie na y, rzęsy naturalne klientki. I o tym też trzeba y, poinformować. Po prostu profesjonalna stylizacja rzęs nie, nie osłabi rzęs naturalnych. Podsumowując, rzęsy myjemy, prawidłowo wykonana stylizacja nie osłabi ani nie powoduje nadmiernego wypadania rzęs naturalnych i odżywiamy je, ale tylko odżywkami naturalnymi. Jeżeli podobał Ci się mój film, jeżeli coś z niego Ci się przyda, będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, dasz lajka, zostawisz komentarz pod, napisz mi proszę, o czym chciałabyś usłyszeć w kolejnym filmie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Tymczasem do zobaczenia.